Ukochane dziecko, wideo, które znalazłeś, jest naprawdę wyjątkowe, ponieważ zawiera osobistą wiadomość skierowaną właśnie do ciebie od twoich aniołów stróżów. Mówi o kimś, kto bardzo za tobą tęskni i jest na skraju wyznania swoich uczuć. Ta osoba kiedyś czuła się bardzo blisko ciebie i uważała cię za nieodłączną część swojego życia. Teraz tęsknota za tobą jest tak silna, że wpływa na każdy ich dzień. Ich świat wydaje się mniej jasny i mniej radosny bez ciebie. Każda dobra chwila sprawia, że pragną, abyś tam był, a w trudnych chwilach tęsknią za komfortem, który przynosiła twoja obecność. Ta tęsknota stała się tak silna, że nie mogą już dłużej ukrywać swoich uczuć. Są gotowi powiedzieć ci, jak bardzo potrzebują cię z powrotem. Nie wstydzą się tych emocji, wręcz są z nich dumni. Chcą otwarcie wyznać swoją miłość do ciebie, ponieważ wierzą, że jesteś wyjątkowy i niezastąpiony. Ta osoba podziwia wiele rzeczy w tobie. Twoje naturalne piękno, żywiołowego ducha, a nawet dziwactwa, które cię definiują. Cenią sposób, w jaki sprawiasz, że czują się żywi, obawiając się, że nie znajdą tego z nikim innym. Zdają sobie również sprawę, że może nie być innej osoby, która mogłaby dorównać temu, co wnosisz w ich życie. Jednak wraz z tymi intensywnymi uczuciami pojawia się także strach. Boją się, że mogli przegapić swoją szansę na bycie z tobą. Ta myśl ich trapi, ponieważ idea, że nie będą mogli dzielić życia z tobą, jest dla nich nie do zniesienia. Pamiętają wspólne chwile jako barwne i pełne życia, w przeciwieństwie do obecnej szarości, którą teraz czują. Przygotowując się do ujawnienia swoich uczuć, myślą o różnych aspektach twojej osobowości, których im brakuje, twoim poczuciu humoru, sposobie patrzenia na świat i unikalnym podejściu do życia. Obawiają się, że bez ciebie nigdy nie znajdą kogoś, kto rozumie ich tak dobrze i sprawia, że czują się tak jak ty. W niektórych momentach to wideo od twoich aniołów stróżów zachęca cię do zrozumienia głębokich uczuć tej osoby. Jest to sygnał, aby rozważyć możliwość ponownego nawiązania kontaktu, by może na nowo odkryć radość i kolor, które kiedyś dzieliliście. Mają nadzieję, że poprzez wyrażenie prawdy swojego serca może pojawić się szansa na przywrócenie witalności i więzi, które kiedyś definiowały wasz związek. Ta osoba bardzo starannie planuje, jak opowiedzieć ci o swoich uczuciach, ponieważ zdaje sobie sprawę, że to ważny moment i chce to zrobić w odpowiedni sposób.
Naprawdę im na tobie zależy i obawiają się zrobić cokolwiek, co mogłoby cię jeszcze bardziej odsunąć. Pragną być wobec ciebie całkowicie szczerzy i wyrazić, jak bardzo tęsknią za twoją obecnością w swoim życiu. Nie mogą już dłużej milczeć na temat swoich emocji. W przeszłości mogli unikać zmierzenia się z tym, co czuli, co mogło cię zranić, ale teraz są zdeterminowani, aby nie sprawiać ci więcej bólu. Ich uczucia do ciebie są szczere i silne, całkowicie skupione na tobie. Chcą wyraźnie zaznaczyć, że jesteś jedyną osobą, na której im zależy i że twoja obecność ma dla nich ogromne znaczenie. Nie są zainteresowani nikim innym. Kiedy podzielą się z tobą swoimi uczuciami, decyzja, jak na to odpowiedzieć, będzie należała do ciebie. Mają nadzieję, że będziesz otwarty na wysłuchanie ich, ale również przypominają ci, abyś chronił siebie i nie pozwalał nikomu wykorzystywać twojej dobroci. Wierzą, że przebaczenie jest cenne, ale powinno być udzielane tylko tym, którzy na nie naprawdę zasługują. Oczekując ich wyznania, sugerują, abyś zastanowił się nad wspólną historią, pomyślał o dobrych chwilach i wyzwaniach oraz rozważył, czy jesteś gotów ponownie wpuścić ich do swojego życia. Zachęcają cię do skupienia się na miłości do samego siebie i osobistym rozwoju w tym czasie, podkreślając, że kochanie siebie jest kluczowe, aby móc skutecznie kochać innych. Uważają, że czas, który spędziliście osobno, był niezbędny, pozwalając każdemu z was stać się lepszymi wersjami samych siebie. Ta osoba chce, abyś zrozumiał, że jest teraz gotowa być całkowicie szczera ze swoimi emocjami. Ich uczucia stały się zbyt silne, aby je ukrywać, wpływając na ich uznanie dla tego, kim jesteś i jakie unikalne cechy posiadasz. Tęsknią za twoim śmiechem, spostrzeżeniami i komfortem, jaki przynosi twoja obecność. W swojej wiadomości poruszają również znaczenie samoświadomości i rozwoju. Wierzą, że zrozumienie siebie i dbanie o własne potrzeby i szczęście są kluczowe dla tworzenia zdrowych relacji. Przygotowując się do otwarcia przed tobą, trzymają się nadziei, że ich szczerość otworzy drzwi do odnowionej więzi, która będzie szanować zarówno waszą indywidualność, jak i więź, którą dzielicie. Ich szczera wiadomość dotyczy gotowości nie tylko do podzielenia się swoimi uczuciami, ale także do zaangażowania się w dojrzały, przemyślany związek. Czekają z mieszanką oczekiwania i nadziei, zastanawiając się, co przyniesie przyszłość dla was obojga. Zachęcają cię do zaufania wszechświatowi, ponieważ zawsze dba o twoje najlepsze interesy.
Kiedy ta osoba wyraża swoją miłość do ciebie, chce, abyś zrozumiał, jak wyjątkowy jesteś. Jesteś kimś, kto naturalnie przyciąga innych, sprawiając, że czują się szczęśliwi i doceniani, gdy są w twoim towarzystwie. Jesteś niezapomniany, a twoja nieobecność jest głęboko odczuwana. Choć może być to niewygodne wiedzieć, że ktoś tak bardzo za tobą tęskni, jest to znacznie lepsze niż brak doświadczenia miłości od kogoś, kto naprawdę cię ceni i troszczy się o ciebie. Wiadomość zachęca cię również, jeśli czujesz, że to jest właściwe i bezpieczne, do rozważenia ponownego nawiązania kontaktu z tą osobą. Życie może być pełne nieoczekiwanych wydarzeń, a czasem nieporozumienia lub zwykła odległość mogą tworzyć niepotrzebne luki. Poprzez ponowne nawiązanie kontaktu możesz znaleźć uzdrowienie, osiągnąć zamknięcie lub nawet mieć szansę na odnowienie czegoś, co kiedyś było bardzo ważne. Z drugiej strony, jeśli istnieją uzasadnione powody, aby zachować dystans, powinieneś ufać swoim instynktom i priorytetowo traktować swoje dobro. Decyzje dotyczące ponownego kontaktu zawsze powinny uwzględniać Twoje poczucie komfortu i bezpieczeństwa. Wiadomość podkreśla, jak wartościowa jest Twoja obecność dla tych, którzy Cię znają i kochają. Twoja dobroć, śmiech i szczera przyjaźń pozostawiają trwałe wrażenie, wzbogacając życie tych, których dotykasz i sprawiając, że świat jest jaśniejszym miejscem, ponieważ jesteś jego częścią. Wiadomość kończy się modlitwą, prosząc o boskie wsparcie dla osoby, która zamierza podzielić się swoimi uczuciami z Tobą. Modlitwa prosi o komfort, uzdrowienie, siłę i mądrość dla Was obojga w tym czasie. Podkreśla znaczenie miłości do samego siebie i potrzebę poddania się wyższemu planowi, ufając, że wszystko ułoży się tak, jak powinno. Aby zaakceptować tę wiadomość i jej błogosławieństwa, zaprasza się do wpisania w komentarzu 1111. Zachęca się również do zostawiania pozytywnych komentarzy dla innych, szerząc dobrą energię i wsparcie poprzez wzajemne podnoszenie się na duchu. Proszę polubić, udostępniać i subskrybować kanał, aby pomóc szerzyć jeszcze więcej pozytywności. Wiadomość przypomina, że nigdy nie jesteś sam we wszechświecie, więc nadal dziel się miłością i pozytywnością z innymi. Dzięki temu nie tylko wzbogacasz swoje własne życie, ale także przyczyniasz się do lepszego i bardziej troskliwego świata. Dziękujemy, że jesteś latarnią światła i nadziei dla tych wokół ciebie.